Witam ja Pudziana, głos mi się powiela, daj mi proszę adres twojego fryzjera. Podejdę do Kasi, to nie będą bzdury, piękne masz paznokcie, robi manicury. Twoja? Witam śliczną siostrę, on zadowolony. Czy to są prawdziwe, czy to silikon? Damian siedzi z boku, drużba się nie zmieni. Pudzian jest fachowiec, niech kurwa oceni. Dzień dobry, witamy. Drużba tu podejdzie, drużba się uniży. Palisz papierosy, widzę bez akcyzy. Spojrzeniem szerokim pan mnie nie unika. Witam Mateusza i śliczna Monika. Dzień dobry. Do pana podejdę, ja nie spadłem z dachu. Chciałem się uniżyć, koledze po fachu. Myśmy są uparci, zasad nie zmieniamy. Kolegom po fachu za darmo śpiewamy. Patrzę ja na Arka, jak się dobrze żyje. Z chłopem już niedobrze, denaturat pije. Wszystko nam tu ładnie na dworze zakwita. Szalony Wielkopolskę dziś serdecznie wita. Macieja, ja witam, drużba nie jest taki, bo panu młodemu on boi się laki. Gości nam przybyło przecież tutaj wielu, również państwa witam dzisiaj na weselu.